To jest podcast o mediacji. O mediacji po prostu. Nazywam się Magda Dittmer i jestem mediatorem.
A ja nazywam się Maciek Cichocki i zadaję Tobie pytania.
W październiku o mediacji mówi się więcej. Szczególnie w trzecim tygodniu, który został mianowany Tygodniem Mediacji, z czwartkiem, który jest Międzynarodowym Dniem Mediacji. I właśnie dzisiaj, tak jak nagrywamy ten podcast, mamy czwartek, 15 dzień października i przypada dzisiaj Międzynarodowy Dzień Mediacji. I to jest czas, kiedy o mediacji można usłyszeć w radio, w telewizji, widać na jej temat ulotki, plakaty, można nawet trafić na specjalnie zorganizowane spotkanie poświęcone mediacji w sądzie czy w prokuraturze, albo webinarium czy inne spotkanie online. I obserwuję te działania od ponad 8 lat jako mediator i z każdym rokiem zastanawiam się, co inaczej, bardziej albo mniej zrobić, żeby ludzie woleli mediować i negocjować zamiast się sądzić. Bo i ja, i moi koledzy po fachu głowimy się, jak tu przekonać do mediacji coraz więcej osób, albo chociaż zachęcić do spróbowania. My wiemy z praktyki, że ci, którzy spróbowali, to na własnej skórze poczuli, że warto i dlatego chcielibyśmy tego dla <laughs> większego grona osób. Jednocześnie mam świadomość, co jest wpisane w naszą naturę, do czego predysponuje człowieka gadzi mózg, jak to było u Kargula i Pawlaka, i że z tym konfliktem to nie dla wszystkich jest takie oczywiste i zachęcające, żeby patrzeć na niego nie jak na zagrożenie, a jak na szansę do rozmowy, do negocjacji, do pożytecznych i potrzebnych zmian w życiu. I tak głowiąc się, najbardziej trafił do mnie ostatnio wpis zamieszczony na profilu LinkedIn, post Ewy Scheiner, znajomej mediatorki, która jest też ekspertem od negocjacji, że ona owszem chciała napisać, jaki to jest mały odsetek spraw trafiających do mediacji, że wiedza o mediacji i świadomość tego tematu jest niska, a koszty przecież niewielkie, przebieg prosty i nieformalny, a procedura szybka, klientów usatysfakcjonowanych znaczny procent, jednak w zamian za to postanowiła napisać krótko. Do sądu zdążysz zawsze iść. Skorzystaj jednak najpierw z mediacji. I ja myślę podobnie. I w sumie też tak staram się funkcjonować w życiu, że kiedy mam jakiś problem, no to stopniuję gdzieś środki zaradcze. Na przykład jak zrobi się mi supeł w sznurówkach, zwanych sznurowadłami, no to nie biorę przecież od razu nożyczek, żeby je przeciąć, tylko staram się je najpierw rozwiązać. Swoją drogą to ładna metafora do rozmowy O relacjach. A skoro jednak o sądzie i mediacji mowa, a my mamy dzisiaj Międzynarodowy Dzień Mediacji, to ja mam, Maciek, propozycję. W końcu dzisiaj jest tak naprawdę też moje mediatora święto i prezent mi się należy. A propozycja jest taka, że tym razem to ja będę zadawać Tobie pytania. Co Ty na to?
No skoro to twoje święto, to nie wypada mi odmówić, więc tak, z przyjemnością przyjmuję twoją prośbę.
To wyobraź sobie, że rozważasz pójście do sądu z ważną dla siebie sprawą i jesteś z nią na takim etapie, że myślisz już tylko: nie mogę tak tego zostawić, dość już mam czekania, znoszenia, nie chcę się sądzić, ale muszę, bo inaczej nic się nie zmieni. Nie dostanę tego, co potrzebuję. Mam dość tego, co ten człowiek wyprawia i jak mnie traktuje. Należy mi się sprawiedliwość. Masz to?
No już się spiąłem, to chyba mam.
Właściwie i już w tej desperacji i na fali frustracji zdecydowałeś, że chcesz iść do sądu.
Tak, idę, chcę, a w zasadzie to chyba już nawet w tym stanie muszę iść do sądu.
Okej, to zanim jutro pójdziesz, to sprawdźmy, czy na pewno nie chcesz skorzystać z mediacji. I najpierw pogadajmy o czasie. Myśląc sprawa w sądzie i czas, jakie masz, Maciek, wyobrażenia, jaką masz wiedzę, co myślisz?
No, ekspertem nie jestem, ale chodzi mi po głowie taka myśl, że od momentu, kiedy ja skieruję sprawę do sądu, to zanim się doczekam na pismo, które będzie świadczyło o tym, że sprawa rusza, to potrafi minąć długi czas. W ogóle jak myślę o tej całej wymianie korespondencji, tych rzeczach, które tam krążą, no to mi się to kojarzy z dużym upływem czasu. Świadkowie, przesłuchania, no dużo tego. No mamy COVID, ciężko się od niego w tej chwili oderwać, więc myślę, że to też wpływa na wydłużenie całego procesu. To tak jak miałbym się pobawić w matematykę, to się zbierają miesiące, żeby nie powiedzieć kwartały, a może nawet więcej.
A w mediacji to ty decydujesz o tym, kiedy chcesz się spotkać, ile razy, jak długo chcesz rozmawiać podczas tych mediacyjnych spotkań, ile czasu ma trwać ewentualna przerwa na przemyślenia czy konsultacje z jakimś specjalistą. Przykład z praktyki, pierwszy z brzegu. Pierwsze spotkanie mediacyjne trwa około 2 godziny. Po tygodniu drugie spotkanie i też trwa około 2 godziny. Mediacja kończy się porozumieniem. Wtedy jest czas na przygotowanie ewentualnej ugody przez pełnomocników klientów. To też zależy od klientów, od pełnomocników, ile to czasu zajmie. Po tym czasie spotkanie na podpisanie ugody, złożenie jej do sądu do zatwierdzenia. Po 2 tygodniach sąd przesyła do stron postanowienia, że zatwierdził ugodę. I ona ma tytuł egzekucyjny, co oznacza, że gdyby któraś ze stron nie chciała wywiązać się z tego, na co się umówiła, można wszcząć egzekucję, czyli mówiąc roboczo, iść po wsparcie do komornika, żeby wyegzekwował to, co się należy, co zostało uzgodnione. Niewiele ponad miesiąc. Cała sprawa zakończona. Nawet nikt nie zdążył poczuć, że w sprawie nic się nie dzieje.
No to tutaj ewidentnie mam takie poczucie, że mam wpływ na to, ile to będzie trwało, czyli jest to przewaga mediacji.
I w tym miejscu polecamy odcinek 6 naszego podcastu, z którego możecie dowiedzieć się jeszcze więcej o czasie w mediacji. To teraz pomówmy o kosztach. Myśląc koszty i sprawa sądowa. Jaką masz wiedzę wyobrażenia, co myślisz?
No, nikt tego nie robi za darmo, więc zakładam, że za sprawę sądową muszę zapłacić. Jeżeli dobrze się orientuję, to może być taki przypadek, że mogę być zwolniony od tych kosztów, ale to nie jest oczywiste. I chyba też jest tak, że jeżeli sprawę wygram, nie wiem, czy to jest dobry zwrot, chociaż w zasadzie w sądzie to mogę powiedzieć, sprawę wygram, no to wtedy koszty tej sprawy ponosi druga strona, czyli mogę powiedzieć, że to była moja inwestycja, a na pewno nie strata. Ale jeśli ja przegram, no to tracę, bo ja muszę zapłacić za cały proces.
I w mediacji też masz koszty, tyle że one są jasno określone, konkretne, transparentne. Tu nie masz nieprzewidzianych wydatków w postaci jakichś zleconych ekspertyz, opinii biegłych, za które też tak naprawdę trzeba zapłacić. W mediacji od początku do końca wiesz, co i ile będzie kosztowało. A jeśli dogadasz się w mediacji, a sprawa do niej trafiła na przykład z sądu, no to możesz nawet odzyskać opłatę sądową, którą zdążyłeś zrobić, a o której wspomniałeś wcześniej.
Czyli znowu korzyści. No, nie zaskoczą mnie żadne opłaty. 2-0 dla mediacji.
<laughs> I dodatkowo polecamy od razu odcinek 3 naszego podcastu, z którego można dowiedzieć się jeszcze więcej na temat kosztów mediacji. Dobrze nam idzie, więc przyszła kolej na poufność. Myśląc sprawa w sądzie i poufność. Co myślisz tym razem?
Ja nie jestem wychowany na amerykańskich filmach, więc pierwsza rzecz, która przyszła mi do głowy, to takie stwierdzenie: wszystko, co powiem, może być użyte przeciwko mnie i ono dla mnie nie idzie w parze z poufnością. Druga rzecz, wydaje mi się, że no, sala sądowa nie jest jakimś odosobnionym miejscem i o ile nie ma wyraźnego nakazu decyzji sądu, to w zasadzie każdy może na nią wejść. Rzeczy są protokołowane, nagrywane, no pojawiają się osoby trzecie, no fakt, że eksperci, ale jednak ktoś na salę wchodzi. I to wszystko jest cały czas nic w porównaniu do tego, o czym myślę, jak to może wpłynąć na wizerunek na przykład mojej firmy, jeżeli w takim imieniu występuję w sądzie. I to mi się niespecjalnie podoba.
A mediacja jest poufna, czyli wszystko, co powiesz, ty i inne strony, zostaje w mediacji, a to, co ma ewentualnie ujrzeć światło dzienne, zostaje przez was uzgodnione i zaakceptowane. Nic o tobie bez ciebie. Tajemnica, zero nagrywania, protokołowania, żadnych nieproszonych osób trzecich, świadków, ławników, prokuratorów, dowodów w sprawie przesłuchiwania. Chcesz ujawnić jakieś dokumenty? Możesz. Nie musisz. To twoja decyzja. Jeśli ty i druga strona czujecie się bardziej komfortowo, jeśli z wami będzie na mediacji obecny wasz pełnomocnik, świetnie, niech będą. Chcesz, żeby druga strona była sama, bez pełnomocnika? Może być i tak. Wszystko to, też skład osób przy stole, jest przez was uzgodniony.
No, idąc tym wynikiem sportowym, powiedziałbym, że 3-0, może jestem trochę stronniczy, ale dla mnie to jest kolejna przewaga mediacji.
I w nagrodę polecamy odcinek drugi naszego podcastu, z którego można dowiedzieć się jeszcze więcej o tym, co oznacza poufność w mediacji. To z rzeczy ważnych chcę jeszcze pogadać o wyroku. Myśląc wyrok w sprawie, co myślisz o satysfakcji z nim związanej?
No, samo słowo wyrok dla mnie oznacza, że satysfakcję może mieć co najwyżej jedna strona. To znowu może brak mojej wiedzy, ale nie kojarzę za bardzo sytuacji, gdzie obie strony są usatysfakcjonowane z wyroku. Raczej kojarzy mi się z takim obrazkiem, że ktoś wychodzi ze zwieszoną głową, a ktoś z gestem triumfu. No i ten, który wychodzi ze zwieszoną głową, ma dużą pokusę, żeby się odwołać, zaskarżyć wyrok, pójść z tym do wyższej instancji. To znowu przeciąga sprawę. Z drugiej strony ten, kto wygrywa, no chciałby jak najszybciej wyegzekwować to, co zostało mu zasądzone, a ponieważ tamta strona na przykład zaskarży ten wyrok, no to czeka na te na przykład pieniądze i czeka, i czeka. No nie wygląda to dobrze.
A efektem mediacji może być ugoda. Ugoda zawarta przed mediatorem może mieć taką samą moc, jakby była zawierana przed sądem. Wystarczy, że sąd ją zatwierdzi. I ona może stać się tytułem egzekucyjnym, czyli takim dokumentem, z którym na przykład rodzic niedostający należnych alimentów dla dziecka albo przedsiębiorca, któremu nie zostały zapłacone faktury, mogą pójść do komornika i te należności, obojętnie jakie różne, wyegzekwować, bo mają ugodę zatwierdzoną przez sąd, który to sąd nadał klauzulę wykonalności, czyli jest to tytuł egzekucyjny. A jeśli o satysfakcji mowa, o której wspomniałeś, o której rozmawiamy, no to o ugodach mówi się, że najgorsza jest lepsza niż najlepszy wyrok. I właśnie z powodu satysfakcji z jej powstawania, poczucia, że to nie jest coś narzuconego, a wypracowanego, że jak uzgodnione, czyli najlepiej uszyte na miarę potrzeb, to przecież nie po to, żeby opłacało się to niszczyć.
Znowu mam poczucie, że po prostu mam dużo większy wpływ i to mnie osobiście przekonuje do mediacji.
Poza tym, idąc na mediację, możesz sprawdzić, czy faktycznie będzie gorzej, czy lepiej. Ja mam przekonanie, że gorzej nie będzie. Do sądu zdążysz pójść zawsze, a warto spróbować. Najwyżej gorzej nie będzie. Na mediacji poza tym jesteś, bo chcesz, a w sądzie, bo musisz.
I tu postawimy kropkę, życząc przy okazji wszystkim mediatorom wszystkiego najlepszego z okazji ich dzisiejszego święta. No i owocnej pracy, bo konflikty były i będą i osoby, które w nich pomagają, myślę, że są na wagę złota. Dziękujemy za słuchanie, polecamy się we wszystkich podcastowych aplikacjach i zapraszamy na następne odcinki.
Magda Dittmer, bardzo dziękuję.
I Maciek Cichocki, dzisiaj przepytywany i przyparty do muru.